No właśnie tutaj jest takie pytanie, czy w takim razie Kuba też ma się dogrywać pomiędzy
Jak piszę wiersz, to nie myślę o tym, że kiedyś dojdzie do niego muzyka, więc taka obawa jakby pierwotna, co to w ogóle będzie, co pierzchła, już nie, jeszcze nie byłem, nie, jestem, no, dopiero zaczynam słuchać, ale <clears throat> no, pierwsze wrażenia świetne, bo bardzo to jest muzycznie takie bogate, ciekawe i nie zabija tekstu, tylko właśnie jest jaka, czuję, że się, tak, Norwid mówi, że się uwydatnia, że to był ulubiony czasownik Norwida, to się uwydatniają te dwie rzeczy. Muzyka uwydatnia tekst, a tekst muzykę. Momenty głębokiej radości i niezliczone momenty niepokoju.
Że ludzie potrzebują myśleć, no, że od tego są, no, mają chyba mózgi, no, bo mają wrażliwość i póki wykorzystują to w dobrym celu, to ten świat jest lepszy. Jeżeli w złym, no to mamy to, co mamy, tak? Mamy Paryż. I tyle. No. Także no, poezja, czyli po prostu kontakt z liryką, z samotnością, z człowiekiem, którego ta głębia jest po prostu często rozdarta. Różne rzeczy się dzieją w człowieku.
Adam Zagajewski do tej pory raczej nie udzielał swoich wierszy do umuzycznienia, tak to nazwę. I to, że się zgodził, aby właśnie Włodek Pawlik skomponował specjalnie do tych wierszy swoją muzykę, też przesądziło o wyjątkowości tego projektu.
Kwestia przekonywania się między nami była kwestią uśmiechu na twarzy i tyle. No tak można to w skrócie chyba powiedzieć, bo ja nie wiem.
No jest, bo to jest tak, jak się spotyka kogoś, o kim się już dużo wie, to jest sławnym, sławnym muzykiem, ale ważniejsza jest pewna chemia i nagle ja myślę, że obaj poczuliśmy, że mamy tę chemię, że dobrze nam się rozmawia, że to nie jest człowiek z innej planety, tylko z mojej planety.
A to znakomicie rokuje. Uśmiech na twarzy znakomicie.
Jesteśmy z tej samej planety. Nigdy nie byłem w kontakcie z muzykami, nigdy to nie było tak na świeżo, tylko mi ktoś przysyłał płytę, nagranie i to zupełnie inne wrażenie. Natomiast jeśli idzie o młodość muzyków, to nie, bo ja właśnie uważam, że młodzi muzycy są najlepsi, mają jeszcze dużo entuzjazmu i już dużo umieją, bo edukacja muzyczna zaczyna się wcześniej, także Nie, jestem zachwycony tym, że to są młodzi muzycy.
Skala intelektu i talentu poetyckiego to jest po prostu wyjątkowa. To jest po prostu umiejętność po prostu dobierania słów, na którą stać tylko nielicznych. Tak? Znaczy na takie skojarzenia, takie metafory, których no nie każdemu jest to dane po prostu, akurat tak to mogę powiedzieć.
Efektem też samego koncertu będzie płyta, którą wydamy, płyta album live, zawierająca około 12 unikatowych kompozycji, czyli kompozycji specjalnie skomponowanych, utworzonych przez Włodka Pawlika do wybranych wierszy Adama Zagajewskiego.
Życie łaknie.